Hiszpania ma większy areał winnic niż Włochy czy Francja, a mimo to produkuje się tutaj mniej wina niż w tych krajach. To kwestia klimatu. Brak opadów i suchość gleby powodują, że krzaki sadzi się znacznie rzadziej. Tutaj wśród winnic Ribera del Duero doskonale to widać. Proszę spojrzeć na dystans pomiędzy krzakami. Nigdzie we Francji czy też Włoszech on tak wielki nie jest. Również inne jest cięcie. Tnie się tutaj krzewy od góry, one wtedy pełzną na boki. Ale jeśli mamy takie stare krzaki jak te, one korzenie zapuszczają kilkadziesiąt metrów w dół i czerpią z ziemi to, co najlepsze. I to, co najlepsze, znajduje się też w butelkach i można przy użyciu tego szlachetnego płynu zrobić na przykład takie danie jak przepiórki w czerwonym winie z Ribera del Duero. Tutaj mam przepiórki oczywiście, a pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to posiekać w bardzo drobną kostkę szalotki. Kolejnym składnikiem, który musi być w równie drobną kosteczkę pokrojony, jest panceta, czyli rodzaj zwijanego, surowego bekonu. Teraz zarówno szalotka, jak i panceta musi poddusić się na oliwie. Nie wsypuję tutaj całej szalotki ani całej pancety, bo to będzie farsz. Natomiast reszta będzie dodawana do duszenia. Od razu dosypię tutaj nieco posiekanego czosnku i szybciutko, szybciutko to wszystko trzeba przemieszać. To się musi udusić do miękkości. Kiedy wszystko na patelni zaczyna wyglądać niezwykle apetycznie, oznacza to, że przyszedł czas na dodanie bułki tartej. Niewiele tej bułki i ona winna się tutaj zrumienić. Ostatnim składnikiem nadzienia jest brandy. Oczywiście nie można z nią przesadzać. To jest gorące, ale ogień wyłączony. Chodzi o to, żeby to nadzienie zrobiło się bardziej mokre. Teraz już wystarczy doprawić je solą i świeżo zmielonym czarnym pieprzem i odczekać, aż ostygnie na tyle, by można było wsadzać weń łapy. Już pora nadziać, więc będę to robił szybko, bo osy hiszpańskie mi na dość groźne wyglądają. Bardzo prosta rzecz. Przy pomocy łyżeczki i paluchów trzeba nadzienie umieścić w środku, a następnie przyszpilić ptaszka wykałaczką w tym miejscu, żeby nadzienie nie wyszło.
Przepiórki nadziane, a na patelni bardzo mocno rozgrzana oliwa. Teraz trzeba ptaszki obsmażyć na ostrym ogniu ze wszystkich stron. Pod koniec smażenia należy do garnka dodać zachowaną pancetę, szalotkę i czosnek i w miarę dokładnie rozprowadzić ją po powierzchni garnka. A teraz coś, co przesądza o tym, że to danie ma w tytule Ribera del Duero. Mianowicie Ribera del Duero Fuente Espina Crianza, czerwone, wytrawne w beczkach leżakujące wino i jeszcze reszta nadzienia, bułka tarta, to zagęści ostatecznie sos i to powinno się teraz dusić do absolutnej miękkości. Cztery przepiórki to porcja dobra dla dwóch mężczyzn, przynajmniej tak obliczają to praktycy kulinarni. I już dokładam tutaj nieco tego pięknego sosu. Proszę Państwa, tak to wygląda. Jest czerwone, jest gęste i jest bardzo, bardzo, bardzo pachnące. A jak mówiłem wcześniej, solą tego dania jest wino z Ribera del Duero. Chciałbym, żeby Państwo jeszcze jedną rzecz zobaczyli. Proszę spojrzeć na grubość tego krzewu. On ma około czterdziestu lat. Rodzi niedużo, ale za to w tych owocach jest niezwykła kondensacja smaku. Pozwolą Państwo, że już naleję sobie nieco rezerwy especial i wzniosę zdrowie wszystkich Państwa. Proszę Państwa, wiele by można mówić o moim pobycie w Ribera del Duero, ale chcąc zawrzeć to najkrótszymi słowy, muszę powiedzieć, byczo było. Do widzenia.